Zmysły, intencja, szepczę.
Tak, Atakama. Płaskowyż Chajnantor. Jest rok 2300.
Odpowiada głos znikąd.
Przyjrzyj mu się dokładnie, zapamiętaj, zanim twoje zmysły zaczną wypierać ten obraz.
Dlaczego miałyby go wypierać? Pytam, poszukując wzrokiem przybysza.
Bo to, co widzisz, nie przyniesie ci radości. Ludzki umysł wypiera obrazy, które są zbyt bolesne. Ale jeśli zapomnisz, nie zrozumiesz, a bez zrozumienia nie znajdziesz drogi wyjścia z tej pustyni i z tego wcielenia.
Wytężam wzrok, nie wierzę własnym oczom. Niegdyś pusty, jałowy teren pustyni Atakama tętni teraz życiem. Aby odsłuchać cały odcinek, zajrzyj na mój kanał YouTube. Link znajdziesz w poście lub w komentarzu.